Jak już zejdziemy na dół schodami, będzie taka możliwość, że te dzieci, które mogą iść samodzielnie. E... Jak Państwo widzicie, ruch dzisiaj bardzo intensywny. Taki szczyt chyba. Jeszcze tam, drodzy Państwo, troszeczkę się przytulcie. Będzie oprowadzała e, chętną do uprowadzenia grupę dorosłych. Wędrujemy do baśniowej krainy, która mieści się głęboko w ziemi, w kopalni soli, do krainy Solilandia. Droga do Solilandii, jak mówiłam, bardzo długa. Coś ostatnio ktoś mierzył około trzystu kilometrów, więc rzeczywiście wędrówka długa, żmudna, ale nagroda jest. Czeka na nas dobry duch tej kopalni, skarbnik, który was zaprosił dzisiaj do tych podziemi, więc przejście wyjątkowe, baśniowe. Dzieci na pewno będą się fajnie bawić, a dorośli, jak chcą się fajnie bawić, muszą rozbudzić w sobie wewnętrzne dziecko.
Się nie spieszymy, bo i tak będzie. Coraz zimniej.
Wiesz? Ja ciebie nie
Ale będzie nagroda, Halina, będzie, będzie.
Do góry, czekaj,
Dobra, chyba już Nie, już trochę minut.
Daleko jeszcze. Nie, jeszcze nie.
cztery, sześć, siedem, osiem.
Ja się zastanawiam, co tam jest.
Super, udało się. dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dzieci wiedzą, że my będziemy wędrować trochę tak jak te kreciki, tylko już nie drążymy korytarzy, bo ktoś dla nas wybrał, górnicy pracowali, zrobili korytarze. Moi drodzy, zaprosił was do kopalni dobry duch tych podziemi, który się nazywa Skarbnik. Skarbnik to taki sympatyczny starzec z brodą. Musimy zobaczyć, jak wygląda skarbnik, do którego idziemy. Kochani, maleństwa, duże dzieci patrzą. Idziemy do skarbnika. A skarbnik wygląda tak.
No, patrzymy. Moi kochani, rodzice się odsuną do tyłu, żeby rozpocząć wędrówkę do dobrego ducha. Musimy z tym duchem się przywitać. Wszystkie dzieci podchodzą za mną, a rodzice przesuną przejście.
Mam twardą rękę.
Przywitać się koniecznie ze skarbnikiem.
Ale widziałem.
Dobrze. Moi kochani, popatrzcie za moją rączką do góry. Co u góry widać? Szara sól kamienna. Skąd nazwa sól kamienna? Bo wygląda jak co? Kamień. Jak kamień. To jest sól kamienna, którą chowano w tej... Przytwierdził im pompony magiczne, solipony. Te solipony mają taką moc, że ja, jeżeli taki soliludek przekręci solipon przy czapce, staje się niewidzialny. I kochani, rozglądnijcie się dookoła. My pewnie nie widzimy, ale całe mnóstwo soliludków towarzyszy naszej wycieczce i daje sprawozdanie z tej naszej wycieczce dobremu duchowi, czyli komu? Skarbowi. Chodźcie, jak wyglądają soliludki, muszę wam pokazać. Soliludki.
Medal?
Węgierska królewna, która miała na imię Kinga. Ta królewna węgierska Kinga miała poślubić naszego polskiego księciunia Bolesława Wstydliwego. Mając go poślubić, poprosiła swojego tatusia o jakiś prezent, który mogłaby zawieźć z Węgier do Polski. Kinga zastanawiała się długo i poprosiła, poprosiła tatę, króla węgierskiego, o kopalnię soli, ale kopalnia była na Węgrzech, w innym kraju. Kinga zdjęła z palca zaręczynowy pierścionek i wrzuciła do węgierskiej kopalni. Też dobre smoki, które nazywają się solonie. Solonie, dobre smoki wykluwają się z czego? Jak myślicie?
Jajek.
Solonie, dobre smoki wykluwają się z jajek. I jak taki soloń wykluje się z jajka, to trzeba go szybciutko nakarmić. Bo jak nie nakarmimy solonia, to rosną mu zęby, bo zjada skorupkę ze swojego jajka i staje się niedobrym, głodnym solizaurem, który biega po kopalni i szuka przewodników do zjadł. Kawkę zazulę, które sprawdza, czy w kopalni jest bezpiecznie. Czy nie ma na przykład niedobrego gazu, metanu, który jest palny i wybuchowy. Jest zawsze taki stworek, który ma gruby, okrągły brzuszek, skrzydełka i trąbkę zamiast buzi i trochę jajo, a ogonów ile widzi ktoś?
Jeden.
Kto zobaczył, przesuwa się, żeby następna grupa dzieci zliczyła i sprawdziła. A pisarz znaczy, zaznaczyłeś pisarzu?
Naczynie w brykietarzy i dalej jeszcze suszono w ogniu albo w popiele. Jak wyschła, była twarda i była pieniądzem w handlu wymiennym. Taka sytuacja trwała na tych terenach długo, bo do, do dwunastego wieku naszej ery. Źródła się w którymś momencie wyczerpały, nie wypływały na powierzchnię, więc ludność zaczęła je szukać w głębi ziemi, kopiąc studnie. I podczas poszukiwań natrafiono na złoże soli kamiennej. Tak faktycznie została odkryta w drugiej połowie trzynastego wieku na terenie
Moja prośba do rodziców, bardzo proszę, dzieci za rączkę bierzemy i schodzimy po schodach drewnianych i po schodach solnych. Tak? A większe dzieci trzymają się po rączce. Schodzimy po
Co wy tutaj robicie?
Gdzie idziemy do soli?
A, to idźcie sobie, dobra.
Nie, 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 nie.
Jak to nie?
Wiem, że dzisiaj pada deszcz i dzień senny, ale trzeba wstać i zaprowadzić dzieci do Solilandii. Może go poprosimy.
Muszę?
Prosimy? Trzy, cztery. Prosimy!
Dobra, już wstaję.
A widzicie, to jest magiczne słowo, które działa cuda. Prosimy.
A, właśnie, ja tu coś dla was miałem. Kto ma ochotę na solizaka, to ręka do góry.
Soli, soli.
Kurde, ja przykro mi, wszystkie zjadłem. Ale wy z pewnością coś dla mnie wzięliście, jakieś kartony z mlekiem, tak więc śmiało, dawać, z chęcią przyjmę.
Macie mleko? Nie. Nie mamy.
Oj, to jesteście nieprzygotowani do zwiedzania. No ale nic. Chwilka, chwilka, a gdzie wasze plecaki?
Nie mamy?
To gdzie macie śpiwory? A namioty? A setkę kanapek? A termosy wielkie z piciem? Jak to nic nie macie? To co, nie widzieliście, że do Solilandii będzie trzydzieści kilometrów? No to nic, trudno, ruszamy. Zapraszam wszystkie małe dzieciaczki za mną.
Przejście, rodzice się rozstępują, a dzieci wędrują za swoimi
Tak, prawda? Ale wiecie, dlaczego na naszych rękach jest wilgoć? Od pocenia. Od potu zawsze troszkę jest wilgoć. Czy też po myciu rąk coś zostanie, prawda? Dlatego nie wolno nam dotykać rączkami rzeźb solnych, bo spójrzcie, co się z nimi stanie. Wszystkie się rozpuszczą jak ci zakonnicy tutaj. A za chwilę przed nami piękna kaplica, w całości wykonana w soli, tak więc ruszajmy do niej. A ja będę miał dla was wyzwanie, test. Zapraszam wszystkie dzieciaczki tutaj do przodu. Zapraszam.
Dobrze. No, dobrze, wy też nie jesteście sami.
Karol, wiesz, że na dole też są z soli?
Wiecie co? A teraz minutka przerwy na sesję zdjęciową. Z waszymi rodzicami, może wam chcą zrobić zdjęcie. A jeśli ktoś sobie nie robi zdjęcia, no to powiem mu tutaj jeszcze kilka ciekawych rzeczy o tym miejscu.
Ściany
Tutaj... A my zrobimy teraz... Mówimy na te cztery Solka nie jest wysoko
Niko, odsuń się, Nika, chodź.
Chwila, chwila, gdzie się schowała pani przewodnik? Co, nic wam nie mówi o soli akwaparku? Aż ta pani przewodnik. Przynajmniej soli akwaparka myślałem, tylko wiem.
Nie, właśnie niesie.
A chcecie go chociaż zobaczyć, ten soli akwapark na razie? No dawajcie do środka, chodźcie, chodźcie. A chodźcie, chodźcie, chodźcie. Jak wyjedziecie na powierzchnię, to każdy z was w sklepie skarbnik kupi sobie po dwieście kilogramów soli Kinga. Weźmie pod pachę, wróci z nią do domu, wsypie do wanny. Jak będzie się kąpał, zaleje wodą. I gwarantuję, na takiej wodzie będzie leżał jak na materacu. Proste, proste, później zamówić dwieście kilogramów soli Kinga ze sklepu skarbnika. Dla nas drzwi.
Otwiera dla nas drzwi.
Świat bajek, wejdź i ty.
Świat bajek wejdź i ty.
Pani przewodnik, spójrz, już tutaj jesteśmy. Przed nami już tylko dwadzieścia dziewięć kilometrów do pokonania. Pierwszy kilometr drogi już za nami. Gratuluję wam świetnego tempa. Soloń. A no właśnie, raz się tak zdarzyło. Akurat wieczny dzień, a w te dni solonie znoszą jajka. No i zniósł cztery jajka w kopalni. Skarbnik wysłał solutki pozbierać. No ale solutki jak to solutki, no nie wykonały roboty. No i zostały te cztery jajka w kopalni. Wykluły się z nich małe smoki, nikt ich nie nakarmił, to co z nich urosło? Straszliwe solizaury. Gady. Na szczęście dwa wypatrzył skarbnik. Od razu rzucił je kryształem mocy.
No. Ja nie wiem, czy on jeszcze teraz nie żyje czasem, tylko tak udaje, że nie żyje.
Zwiedzać kopalnię. Zapraszam dalej.
Czy pani przewodnik ciocia Halinka gdzie ucieka? Chodź tu. Była przewodnikiem fajowskim czy nie?
Fajowskim.
Ale zobaczmy, ale zobaczmy, jak siedzi trzy dni.
Wrócimy. Fajowskim, czyli nie zamykam. A śpiewała coś? Nie. Oj, to dobrze, że nie śpiewała. A ty sobie uważaj, duży chłopczyku, bo ciebie zamykamy. Chodźcie, idziemy.
On bardzo lubi
Oj, kochani, a ja już witam moich podziemnych królewskich, witam was, drogie dzieci. Witam serdecznie opiekunów, którzy pozdrowię, szczęść Boże, przewodników, ciocię Halinkę i ciocię Basię również witam. Szczęść Boże i naszego Soliludka.
A ile tak?
Powiedz ty mi, mój drogi, czy ty dzieci koło smoka przeprowadziłeś?
Ależ oczywiście stanąłem na środku, zasłoniłem wszystkich własną piersią i przyszli.
Tak! A co już? Soliludek. Za to, że narażasz gości na niebezpieczeństwo związane z pożarciem przez okrutną bestię Solizaura, panu pani siostrę. Proszę troszkę sobie porozmawiać.
A dziękuję, przepraszamy bardzo.
To zamiatasz Solilandię razy raz. Całą, a co?
A mogę wziąć dwie pomocy zniżki?
Pomożemy, my pójdziemy.
Tak, powiem ci zamiatać Solilandię.
Spokój rozgarnia.
A, a, chociaż tyle.
No dobra. Słuchajcie, Soliludek będzie zamiatał wnet Solilandię, ale nim to nastąpi, muszę, mam do was pytanie. Kto słuchał jakąś legendę w tej kopalni i o kim była ta legenda? To jego kości jeszcze mają. Przybyła jaśnie pani księżna Kinga, przywitamy wielkimi brawami. Powstań do duża dziewczynko. Tak, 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 tak. Proszę, tak. I tutaj cała reszta, o. Pytanie, czy jaśnie pani księżna wyraziła zgodę, aby robić? Siadamy, księżny już mamy, ale księżnej czegoś brakuje. Uwaga, czego? Byście się... Duża dziewczynko, w tym wieku ci się jeszcze książę marzy. Normalny chłopak. Podpowiem ci na pewno u ręki. No, który? Bardzo dobrze, pokaż wszystkim. Tylko całą rękę pokazuj, bo tak nie
No właśnie, drugi od ściany jak szpiczy na plecach.
O, zapamiętajcie sobie. Oczywiście. Górnik Paweł bierze ten pierścień.
Zdaje się, pani Kinga cię poprosimy o powodek wystawić księżniczkę podania.
Przed księżą co musi zrobić? O, ukłonić się mało. Naprawdę.
Słyszałeś to?
Dalszego zwiedzania będzie należy do osób indywidualnych z przebiegiem odpowiadającym dostępności.
Mogliśmy w kopalni
Intermediate and Eastern children to continue their trip with their groups in about five minutes.
Do windy, do windy. Tak, do windy. To winda prawie siedemset opuszczona.
Chciałabym zobaczyć tego smoka. Ale prawdziwy smok, naprawdę? Prawdziwy smok?
Alguns minutos. A gente tá no menos três.